Witam, tu Romek. Jesteśmy na obozie w Chycinie. E, to jest obóz A W F-u. E, I zauważyłem ten bunkier na mapie. E, on był oznaczony, że jest tam ukryty cache. E, zainteresowani wiedzą, na czym polega geocaching. No i właśnie to jest jakiś kilometr od naszego miejsca noclegowego. Dlatego postanowiliśmy się wyrwać po kolacyjce i zdobyć kolejnego kesza. E, mamy piękną ekipę. Filmuj ekipę. Tomasz siebie też filmuje.
Paulina,
Ja, Romek.
Tomasz, yy, oto Michał i Tomasz, siema.
I drugi Tomasz, filmowiec, nasz filmowiec. Dobra, e, wiemy jak wygląda e, pierwsza wskazówka. Naoglądaliśmy się spoilerów, niestety nie mamy G P S a, komary nas żrą, nie ma na co czekać, idziemy.
Idziemy.
E, pierwszy spoiler to pochylona ściana, a z tej ściany mają wystawać e, trzy druty zbrojeniowe w kształcie odwróconej litery L oraz e, trzy dodatkowe druty. Już wcześniej zauważyliśmy tą ścianę, bo na zdjęciu było to oto drzewo. Eee, oto te druty. Jak, jak ładnie grają te jeszcze raz.
Pokażę jeszcze naszą
Muzyka dla moich uszu. Dobra. Eee, e, na opisie skry-, skrzynki nie było, było napisane, że nie trzeba kopać, także musimy poszukać, czy to może nie być jakiś, skoro to jest multicache, może jakiś mikromagnetyk. Magnetyk. O! I proszę Państwa, znaleźliśmy chyba tak. Bez wątpienia jest to cache. Sprawdzimy, co jest w środku. Dosyć dobrze zabezpieczony. Ogumienie jak się należy. Nie pęknięte. Jest cache, proszę Państwa. Niestety pudełko popękało.
Przeglądam do środka.
Parę bajerów, które można wymienić. Ci, co się tym zajmują, wiedzą, o co chodzi, a ci, co nie wiedzą, każdy, kto znajdzie cache'a, może wrzucić coś od siebie lub zamienić, w sensie coś wkłada i wyciąga coś mniej więcej o podobnej wartości. Mamy logbooka. Tak wygląda logbook. Do logbooka należy się wpisać. Najlepiej czystymi rękoma. Ups. Logbooka? Czy bajerki? Dobra. Aha, jest długopis tutaj. Z niego skorzystam. Mam nadzieję, że jeszcze pisze.